Hej, siemanko, z tej strony Mutu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będzie kolejny odcinek z Sebą. Przetestujemy sobie jakieś burgerki, także ja do niego idę i zapraszam za chwilę. Dobra, moi drodzy, ja już jestem u Sebastiana. Cześć, Sebastian.
Cześć.
Zamawiamy dzisiaj jakieś burgerki?
Możemy.
Dobra, to my sobie zamówimy jakieś burgery dobre i zapraszamy za chwilę. Dobra, my już sobie zamówiliśmy nasze burgery z Byczek i Patyczek. To jest taka burgerownia, oni tam mają duży, duży wybór burgerów. Ja sobie zamówiłem American Burger. Jest to bułka brioche, 180 gram wołowiny, miks sałat, czerwona cebula, świeży ogórek, podwójny ser cheddar, podwójny bekon, prażona cebula, ketchup, musztarda i frytki domowe. A Sebastian sobie zamówił kebab burger. Jest to bułka brioche, 180 gram wołowiny tak samo, gyros z kurczaka, miks sałat, pomidor, czerwona cebula, ogórek świeży, prażona cebula, sos czosnkowy, ketchup i frytki domowe. I jak sobie wybieracie, jaki chcecie burger, tak samo sobie wybieracie mięso, jakie ma być, czy krwiste, czy średnio wysmażone, czy bardzo wysmażone. My sobie wybraliśmy średnio wysmażone, także zobaczymy, jak to będzie smakowało. Czas oczekiwania około godziny. Także my sobie czekamy i zapraszam za chwilę. O, Sebastian już niesie nasze burgerki.
Są burgery, polecimy w sumie.
A, jeszcze z frytkami, jak widzimy.
No.
Każdy ma swoje frytki. A, i tutaj masz kebab, czyli twój, a mój jest ten American Burger, czyli ten. Tutaj za wszystko zapłaciliśmy 49 zł. No i dobra. Biorę sobie swojego. Fajnie pachną, wam powiem. O, tutaj fryteczki. Tutaj troszeczkę tłuszczyku. Dobra, weź sobie.
Zobaczymy, jak to wygląda.
Zobaczymy, jak to wygląda, no. Twój jest kebab burger. Pokaż.
O, jest spory tam.
Spory, tutaj dziurka od wykałaczki.
Mhm.
I pokaż, co tam w środku mamy.
Mięso.
Pokaż mięsko.
Kurczak widzę, papryka, ogórek, sałata.
Tak jest. I tutaj dużo tego mięsa, nie?
No. I tu frytki jeszcze tam. Takie właśnie.
O, wysyp sobie frytki. O, wielkie frytki tutaj mamy.
No, frytki są.
Dobrze.
No, to jemy powoli.
No, mięso dobre.
Ciepłe chociaż.
Mhm.
Frytki też ciepłe.
Tak.
Dobra, to teraz zobaczymy sobie mojego. Odpakowujemy. No a tutaj Sebastian pierwszy gryz.
Dobra.
Dobry, nie? I fajnie się to prezentuje.
Mhm.
Dużo jest składników, nie? Dobra, pokażemy teraz mojego. Włączmy może lampę. O, będzie lepiej widać. Czekajcie, rozpakuję go sobie. Dobra, moi drodzy, mój się tak prezentuje. Mój jest z wołowinką, jak widzimy. No i tutaj bułka. I w środku tutaj mamy tak, sałatka, prażona cebula. Tutaj pod spodem jest musztarda. Tutaj boczek. Boczuś świeży. No i ta prażona cebulka. Następne kawałki boczku. Jak widzimy, dużo boczku. Taki, można powiedzieć, że fajnie przypieczony ten boczek. Tutaj ogórki. To są kiszone. No i tutaj mamy wołowinkę średnio wysmażoną. Tak chciałem. Tutaj pod spodem mamy jeszcze ketchup. No i tutaj jeszcze więcej ogórka. No i tyle. Dobra. I tak się właśnie prezentuje w całości. Tutaj Sebastian już sobie go wziął na części pierwsze, otworzył.
No.
Jak widzimy, tak samo ma tego, takiego ma innego ogórka trochę.
No.
A tak to bardzo się nie różni, tylko że on ma inne mięso, bo ma z kurczaka, a ja mam wołowinkę.
Mhm.
Dobra, spróbujemy najpierw frytek. Frytki ciepłe, lekko słone, takie w sam raz. Można powiedzieć, że dobre te frytki nawet, nie?
Nie.
Dobra, a tu kawałek boczka. Dobry boczuś. I Sebastian sobie je tego kurczaka. Dobra, spróbujemy go sobie wziąć w całości. I od spodu tak się prezentuje. Troszeczkę bułka przypieczona. No i dobra, próbujemy. A w taki wielki, że aż trudno go ugryźć. Dobra, spróbujemy. Rozwala się, bo za duży. No, bułka fajnie przypieczona, chrupiąca.
Sebastian też tutaj sobie je. Dobra, to ujemy tu troszkę sobie i zapraszamy za chwilę. Dobra, ja już sobie ujadłem około pół tego burgera. No powiem wam, że naprawdę <clears throat> jest sycący, najadłem się.
No.
Jak widzimy składniki, dużo boczku przede wszystkim jest moim, ale mógłby być jeszcze troszeczkę bardziej przypieczony, bo widzimy tutaj jest no troszeczkę tłusty. Mięso jest dobre. Tutaj w smaku przeważa musztarda. Jest troszkę jej dużo. A w twoim co tutaj dobrego możesz powiedzieć o tym burgerze?
No jest majonez, sos jakiś.
Aha.
A, nie jest złe. Syty jesteś.
<clears throat> Najadłeś się nim.
Tak.
Frytki dobre.
Bardzo dobre.
Mhm. No to na ile byś go ocenił?
Na 8,5.
8,5, duża ocena.
No.
No to ja wam powiem, że oceniłbym tym razem troszeczkę niżej, 7,5, czyli ogólna ocena jest i tak 8, czyli całkiem dobra. Smaczne burgery, godne polecenia. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!